Cześć, witajcie z trasy. Dzisiaj zatrzymaliśmy się przy drodze dziewięćdziesiąt cztery. Droga jest z Wrocławia do y, Lubina. Y, w miejscowości Kawice znajduje się restauracja, gdzie była Magda Gessler. Dokładnie jest to między Środą Śląską a Prochowicami albo bliżej Prochowic. O, jak tutaj widzicie, za mną restauracja, kiedyś to się nazywała Paradise, Paradiso, teraz kurczak, kurak z Rożna. Zapraszamy na kurczaka z Rożna. Tutaj były kuchenne rewolucje Magdy Gessler. Czy faktycznie tutaj jeszcze kuchenne rewolucje Magdy Gessler przetrwały? I czy w tym miejscu można jeszcze coś zjeść z kuchennych rewolucji? Powiem wam szczerze, że jak pamiętacie dobrze z odcinka, to miejsce prowadził taki starszy pan Hieronim ze swoją żoną. I tutaj dwadzieścia sześć lat temu kupił od swojego kolegi autobus, w którym smażył najpierw kiełbaski, potem kurczaka z grilla. To się na tyle sprawdziło, że potem dokupił tutaj jeszcze lokal i przez dwadzieścia sześć lat, a tak naprawdę cztery lata temu były kuchenne rewolucje, więc już od trzydziestu lat ten lokal tutaj działa. Kurak z pieca, tak to nazwała Magda w kuchennych rewolucjach. Ja się może trochę schowam do cienia, żebyście tą nazwę zobaczyli. O, jesteśmy trochę bardziej w cieniu. Kurak z pieca. No i tak, pandemia swoją drogą, jak tutaj widzicie, droga przelotowa. No a tutaj cały czas było otwarte i yy, cały czas tutaj podjeżdżali. Wiadomo, że to jest takie miejsce bardziej dla gości przejezdnych, dla tirów i samochodów. No ale zobaczmy, co jest w środku. Skoro wytrzymali pandemię, przetrwali Magdę Gessler, może w środku też jeszcze jakiś jest smak. Powiem szczerze, bardzo chętnie sprawdzę. Cztery lata po kuchennych rewolucjach. Karczma, kurak z pieca. Zobaczmy, co jest ciekawego. Chodźcie do środka, zapraszam. Sprawdźmy, zobaczmy. Chodźcie. Z zewnątrz są stoliki. Przedtem jak jechaliśmy, to nawet ktoś siedział, jeszcze tam jadł. Więc zobaczmy, co zastaniemy w środeczku. Dzień dobry. O, sala jeszcze jest po kuchennych utrzymana, więc może coś ciekawego zjemy. Co prawda nie ma w tym momencie nikogo, jest godzina szesnasta. Jesteśmy w środku tygodnia, no ale sala dalej została taka, jak była. Więc spróbujmy, zobaczmy, dajmy szansę. Powiem tak, tak, wystrój taki wrócili do lat P R L owskich, no ale to starsze osoby też prowadzą ten lokal, więc jak widzicie po wystroju trochę z kuchennych zostało, trochę zostało przyozdobione jeszcze, to jest z kuchennych rewolucji, trochę zostało to przyozdobione po swojemu. Tutaj mamy taki tradycyjny P R L owski zestaw, jak plastikowa cukierniczka, Mamy serwetki, no oczywiście cały przyprawnik. Yy, karta, żeby wam pokazać, jak to wygląda dokładnie. Moment, moment. To żeby było ekskluzywnie. O, to karta jest podawana w ten sposób, ale po otwarciu karta już jest w ten sposób. Widać, że chyba właściciele nie do końca polubili nazwę Kurak z pieca, bo cały czas tutaj się pojawia restauracja Paradiso. Paradiso. Nawet stare zdjęcie jeszcze przedrewolucyjne. Takie jakieś mało wyraźne. Ale karta jest bardzo obszerna. Mega, mega, naprawdę tych dań jest ogrom. Zobaczcie, jest ogrom zup, ogrom dań. Naprawdę tego jest sporo. Są zestawy, ceny są takie no, pośrednie, bo są na przykład, widzicie, bryzol za czterdzieści pięć, kotlet mielony za dwadzieścia sześć. No zupy też nie są takie wcale najtańsze, bo piętnaście, szesnaście, jak na takie miejsce. No pośrednio, ja wiem, że to jest bardziej pod tiery. Tutaj są ceny za dania na wagę. No. Także zamówiliśmy, ale przy zamówieniu tam jest w ogóle wygaszona część restauracyjna, znaczy ta barowa. No ale gdy już złożyłem zamówienia, jestem po złożeniu zamówienia, było słychać mikrowele, więc lampy pokuchenne rewolucji jeszcze też zostały. Tak wygląda cały ten lokal. Tu już są takie przyozdobienia nierewolucyjne. Magda by trochę tu umarła. Ale wiadomo, każdy ma prawo poprawić po swojemu. Widać, że odbywają się tu jakieś przyjęcia, bo stoły są połączone. O. Część taka kominkowa. Sala jest dość taka duża. Chyba lekko przemalowana, bo ona była chyba bardziej żółtawa. No ale zobaczymy, co zastaniemy. Może się opełni smakiem. Na pierwszy ogień wzięliśmy zupę ogórkową, bo akurat coś mnie zaszło, naszło na kwaśną zupę. Powiem wam szczerze, zapach jest nieziemski. Pachnie naprawdę superowo. Widać taka fajna, klasyczna zupa. Zaraz sprawdzimy, jak jest w smaku, jak to wygląda. Ale naprawdę nie ma się do czego. Mm, pachnie nieźle. Jest zielona pietruszka. Zobaczymy, co przyniesie ogórkowa w kuraku z pieca. Co prawda dań Magdy Gessler w karcie nie ma. Zdecydowaliśmy się na takie jedzenie, bo jedziemy w trasę z trasy, więc na takie podstawowe jedzenie, więc tutaj jest y, mielony wieprzowy zestaw surówek. Ja się zdecydowałem na gołąbki. Nie bardzo lubię gołąbki zalane sosem. Jestem raczej z tych, co jedzą gołąbki same, ale spróbujemy. Ładnie wygląda i powiem wam plus, na początku oczywiście było słychać kuchenkę mikrofalową, której chyba była podgrzewana zupa, ale tu już przy kotlecie było słychać smażenie, skwierczenie, więc szacunek, bo naprawdę kotlet jest świeżo smażony. O, i chrupi, o patrzcie, i ma tłuszczyk w sobie. Próbujemy.
Powiem Wam, że trochę się czuję jak na obiedzie u takiej dobrej cioci albo u takiej babci, bo naprawdę jedzenie jest bardzo fajne, przyzwoite, naprawdę nie ma co narzekać. Gołąbki są ciekawe, mimo że w sosie naprawdę farsz mają ciekawy, dużo mięsny, nie ma problemu. Kradnę kotleta, naprawdę świeżo smażony. Powiem to dobry obiad u dobrej cioci albo u babci. Czegoś można chcieć więcej. Naprawdę fajnie. A ja już wychodzę po jedzonku właśnie z tego miejsca. Karczma Kurak z pieca, co prawda kuraka z pieca nie ma, są inne dania, ale powiem wam szczerze, rozmawiałem z panią właścicielką. Odbyliśmy sobie rozmowę. Pan Hieronim, właściciel, w tym momencie poszedł trochę odpoczywać, więc razem prowadzą to miejsce, znaczy naprawdę to miejsce całe, które tutaj jest właśnie wcześniej, tak wam mówiłem, prowadzone z autobusu, gdzie piekli kiełbaski i kurczaki, a potem, a muszę tak się ustawić, żeby było widać, a potem w osiemdziesiątym czwartym roku otworzyli tutaj ten zajazd, od osiemdziesiątego roku w, w tym miejscu tutaj są czterdzieści trzy lata prowadzenia działalności gastronomii. Dla mnie po prostu ukłon i szacunek dla właścicieli tego miejsca. Dlatego powiem szczerze, warto tutaj być, warto zajechać, warto spróbować. Tak wam powiedziałem, jedzenie takie typowo jak u cioci, jak u mamy, czy jak u babci. Dobre jedzenie naprawdę, yy, może tu nie ma jakichś wyżyn kulinarnych, ale jest tu po prostu smak, jest pasja i jest uczciwość. Naprawdę fajnie, prosto smażony kotlet na miejscu. Co chcieć więcej? Być, zajrzeć, zaglądać, bo naprawdę jest warto, także ja polecam takie miejsca, naprawdę czterdzieści trzy lata prowadzenia gastronomii. Dla mnie to jest, powiem szczerze, naprawdę niesamowite. Jeżeli ktoś wytrwał na rynku gastronomicznym czterdzieści trzy lata, to zawsze będę na tak, naprawdę. To jest materiał P R L-owski, niezniszczalny, smaki są trochę właśnie P R L-owskie, jak widzieliście. Zaglądajcie, Kurak z pieca, pod Prochowicami, droga krajowa dziewięćdziesiąt cztery. Ja polecam, naprawdę, także może nie ma śladów po kuchennych rewolucjach, ale to nie znaczy, żeby to miejsce omijać i żeby nie zaglądać i nie wspierać właścicieli, którzy naprawdę oddają swoje serce, pasję i, i wszystko to dostaniecie na talerzu. Zapraszam Was. Dobrego. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał Maciej Podróżuje i Smakuje, żeby zaglądać do mnie też, a ja będę mógł jeździć w kolejne takie miejsca, odwiedzać i Wam pokazywać właśnie jak w tym momencie Kawice. Więc zapraszam, łapka w górę, do zobaczenia na kulinarnym szlaku. Niebawem jadę odwiedzać kolejne miejsca. Oni tutaj też mają wesela, komunie, chrzciny, przyjęcia, bankiety, restauracje. Tam jest sala weselna w ogóle, znaczy taka sala bankietowa duża, więc też pewno to im pozwala się utrzymać, ale mówię, naprawdę jest fajnie. Dobrego, trzymajcie się. Jadę dalej.